A ja choćby ci fajnie było, a ja.
Teraz powinien pan zegar widzieć.
Kurwa, bo nam pan
Trzeba mieć gadane.
Ej, może na nie widzi, że darą.
No.
I za niespełna dwie minuty zaczynamy, kochani, zaczynamy live'a. To jest ostatnie odliczanie z nad jeziora Mucharskiego, kochani. Dzisiaj bardzo wakacyjnie, dzisiaj bardzo, bardzo, bardzo. Dzisiaj wakacyjnie, dzisiaj bardzo będzie, no, sami zobaczycie, jak będzie.
Witajcie, witajcie, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Piotr Szałwiński, Fundacja Vademecum Upadłości kłania się z tej strony. Miło mi Was gościć dzisiaj na tym live'ie. Wakacji nadszedł czas. Jestem nad przepięknym jeziorem Mucharskim w województwie śląskim. Tak więc, moi kochani, bardzo mnie to cieszy, że mogę z Wami tutaj być, mogę z Wami tutaj poprzebywać i mogę z Wami trochę wejść w interakcję. A tymczasem przeklikujemy się na cztery K, żeby ta jakość streamu była jeszcze lepsza. No niestety nie da się, ale to nic. Kochani, kochani, mam nadzieję, że uda mi się zaprosić kilka osób do rozmowy i mam nadzieję, że będzie mi dane tutaj porozmawiać z kilkoma ludźmi, którzy przyjechali tutaj właśnie i odpoczywają, bawią się, zażywają relaksu i cóż mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że, że będzie to długi, długi live, będzie bardzo taki urozmaicony. Będę starał się przeprowadzać wywiady z różnymi ludźmi, jak tutaj wypoczywają, dlaczego tutaj przyjeżdżają, dlaczego właśnie to jezioro, a nie inne. Czy to jest stała miejscówka, czy są tutaj pierwszy raz. No i zobaczymy, co nam powiedzą. Mamy tutaj pierwszego pana. Może się wypowie do kamery. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, powie nam pan, tylko może bym pana poprosił bliżej, bo nas tutaj nie będzie widać, tak żebyśmy byli wokół obiektywu. E, jak pan ma na imię?
Arek.
Panie Arku, proszę mi powiedzieć, czy to jest pana stała miejscówka, czy, czy, czy przyjeżdża pan, czy jest tu pan pierwszy raz?
Yy, dzisiaj akurat jestem pierwszy raz. Dojeżdżamy z miejscowości Rzyki.
A daleko to stąd?
trzydzieści, trzydzieści dwa kilometry.
No,
Nawigacja, nawigacja, która pokazuje, to tyle było. Dzisiaj akurat jesteśmy pierwszy raz, bo szwagier też tutaj w miejscowości mieszka, no i zaprosił nas, no to pierwszy raz, bo ogólnie jeździmy, wiadomo.
no.
Staramy się tutaj po, po innych rejonach, gdzie kto coś poleca, a, a dzisiaj padło na Muchorz.
<laughs> A proszę mi powiedzieć, jakie plany na wakacje?
A no, plany mogą być różne, zależy jak, jak kobieta dostanie urlop w swojej pracy.
Ale bardziej w góry, nad morze?
E, bardziej za granicę, no. Tu żeśmy po prostu też dość troszkę pozwiedzali, pojeździliśmy po Polsce. No i coś użyć, jak to mówią, dalszych rejonów.
Czyli gdzie?
No, zeszły rok Turcja, w tym roku myślimy Egipt, ale zależy od, od sytuacji, jak to mówią, na Bliskim Wschodzie, bo wiadomo, co się teraz dzieje.
O Matko Boska.
No.
Czyli będziecie ujeżdżać wielbłąda.
<laughs> A to nie, nie jestem w stanie określić to, że takim, takim po prostu, takim po prostu <laughs> rozumieniem, no bo różnie ludzie odbierają ujeżdżać wielbłąda.
Znaczy, wie pan, ja nie mam tutaj żadnych paskudnych myśli.
No, rozumiem, rozumiem.
Mówię tu o tym takim prawdziwym wielbłądzie dwugarbnym, tak, gdzie będzie jakiś Arab z bajki trzymał go za uprząż.
Nie, nie, tak, tak, naturalnie. Dokładnie. No, ale to tak, już tak, jak to mówią, już troszkę tak bardziej, troszkę pośmiać się tak samo, nie? No, no ale nie.
A co będzie? A co będzie, jak zgubi się pan w piramidach?
No to, no ciężko teraz powiedzieć, bo to gdzie się jedzie teraz, to trzeba uważać na siebie, bo to zwłaszcza Egipt, te, typowo te, te kraje bardziej tam na, na Bliskim Wschodzie, no to wiadomo, no to no, większe zagrożenie takie, no.
Ale generalnie
Są ku, ku, kurorty, są wszystko wiadomo blisko siebie, to na, za kurortami wiadomo, no tam już, yy, jak to mówią, yy, u kogo, u kogo się wykupuje po prostu w czasy, no to oni tam nie odpowiadają za, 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 za bezpieczeństwo i za wszystko, no.
bezpieczeństwo.
A tam słyszałem, byliśmy, koledzy byli parę razy, no i Jak to mówią, no nie, nie jest bezpiecznie i takie dziwne sytuacje dochodzą, no takie jak mówią niebezpieczne, nie?
To może, to może Malaga albo Kanary?
Zależy od mojej kobiety, bo moja kobieta co proponuje, troszkę zdjęć pooglądać, zobaczyć opinię, to no i wtedy się wybiera jakieś czasy,
Jak to mówią, z kobietami się nie dyskutuje, prawda?
zwłaszcza z blondynkami.
<laughs> Ja myślę, że i brunetki są tak samo e, pyskate, jak się uprą, to muszą dostać e, to, co chcą, tak? Więc generalnie, e, jak to mówią, e, z kobietą źle, bez kobiety jeszcze gorzej, nie?
No szczerze to bym powiedział, bez kobiety jeszcze gorzej, no.
Dziękuję bardzo, proszę sobie spokojnie odpoczywać, zażywać relaksu, bo to wakacje e, lada moment. Póki jest ciepło. Kłaniam się, kochani, dziękuję. Jak widzicie, mieliśmy, mieliśmy pierwszego odważnego, który, e, który właśnie chciał z nami e, pogadać. A może pana przepytam? Dzień dobry. Zapraszam bliżej może oka kamery, żeby nas było widzieć. Proszę mi powiedzieć, czy to jest pana stała miejscówka? Czy pan tu przyjechał pierwszy raz?
Znaczy, wie pan co, od czasu do czasu sobie tu przyjeżdżamy, ale taką stałą miejscówkę to raczej mamy w Zatorze tam po jakichś takich.
Czyli tamże, tamże, gdzie ten park rozrywki duży, tak?
Tak, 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 to jest.
A dlaczego Zator? Przecież tam są dzikie tłumy, a tu jest taki e, względny spokój.
No tu jest względny spokój, chociaż dzisiaj też jest całkiem sporo osób, ale w Zatorze też jak się już wie mniej więcej, gdzie tam iść, e, no to jest spokojnie tak naprawdę i też w fajnych cenach są na przykład jakieś piwko wypić czy coś, także.
Ja pamiętam, jak byliśmy w Zatorze, to było po kowidzie, krótko. To kolejka była taka, że staliśmy do kasy chyba ze trzy i pół godziny. Ja osobiście takich dużych tłumów to nie bardzo. Wolę takie właśnie miejsca, gdzie jest umiarkowana ilość osób. Ale byłem tutaj w ubiegłym roku z żoną e, pierwszy raz i powiem panu, że jestem pod wrażeniem, jak, jak się tutaj pięknie wszystko rozbudowało.
No myślę, że nikt nie lubi w ogóle <laughs> jakichś dużych tłumów i na co i czekać w kolejce. No wie pan co, my mamy już ogarnięte w Zatorze wszystko, więc my tam częściej, ale tutaj no fajnie, że tu jest woda, bo w Zatorze właśnie jest ten problem, że jednak nie ma zbiornika wodnego takiego, gdzie się można kąpać stricte, no nie.
A proszę mi powiedzieć, jakie plany na wakacje, bo to za kilka dni.
A no plany na wakacje raczej żadne, wy- żaden wypoczynek, em, gospodarstwo, czyli u nas żniwa raczej.
I nigdzie w ogóle, nawet na chwilę, na weekend?
Mm, Nie, myślę, że jak pogoda to praca, a z kumplami wieczorem można przysiąść.
No cóż, no, no dziękuję bardzo e, i życzę miłych, spokojnych e, wakacji i proszę odpoczywać, bo to jest taki czas. Kłaniam się. Jak widzicie, kochani, mieliśmy już tutaj drugiego pana, który... Co chciałeś, kochanie? E, Nie dam ci dwa złote, a może ci dam. Masz.
E, także moi drodzy, moi drodzy, e, ja na chwilę zapauzuję tego live'a, e, żebyście mogli, e, żebyście mogli odetchnąć ode mnie i zaraz do was wracam. Moi kochani, moi kochani, jeszcze kilka, kilkanaście minut będziemy tutaj z live'em na YouTubie. Mam nadzieję, że e, mam nadzieję, że e, przejdziecie ze mną za chwilę na naszego fundacyjnego TikToka. E, tam się z wami połączę, ale odsłoń mi, e, synuś. E, tam się z wami połączę, tam będę kontynuował dalej ten, ten live, ale to jeszcze kilka, kilkanaście minut sobie pogadam. Może, może jeszcze jedną osobę. Może pana zaproszę? Ja nie wiem, boicie się tej kamery, czy co? <laughs> Dziewczyny, dziewczyny, powiedzcie mi, jakie plany na wakacje? Jakie...
Nie, ja to lepiej nie, bo, bo ja same złe rzeczy bym mógł powiedzieć.
Ale dlaczego? Oj tam, oj tam, dlaczego same złe?
Złe rzeczy, proszę pana. Zdenerwowali mnie. Czekałem godzinę na zapiekankę i proszę pana.
No, ale a głód doskwiera, nie?
Dokładnie, proszę pana. To nie może tak wyglądać.
<laughs> No, widzi pan, to jest, to jest, to jest, to jest skandal. <laughs>
Miasta, proszę pana, miasta na weekend.
A tu nie chcą dać zapiekanki, nie? Ja nie wiem w ogóle. Musimy reportaż nakręcić, słuchajcie. O tym właśnie, jak traktuje... Tak, koniecznie, koniecznie. <laughs> Słuchajcie, wesoło się zaczyna robić, wesoło, wesoło. A Polak jak głodny, to zły. Tak więc, kochani... Nie no, trzeba też humorystycznie, prawda?
No, szukamy jeszcze chętnego do, do wywiadu, bo ten live nie będzie trwał wiecznie. On jeszcze, jeszcze kilka, kilka minut i będziemy żegnać się z wami tutaj na YouTubie i będę zapraszał was na naszego Ting Tonga. A tymczasem znowu spauzuję na minutkę i wracam do was za chwilę.
Trochę pokąpaliśmy.
Słuchajcie, słuchajcie, pogoda jest przepiękna. Widoki są bardzo, bardzo cudowne. Ja nie wiem, czy to widzicie, ale, ale naprawdę jest tu, jest tu super. Teraz zaczął wiać taki zefirek, bardzo taki chłodny, taki rześki, orzeźwiający i nie wiem, poszła gdzieś. I jest przesympatycznie. Ja słyszałem, że pan chciał tutaj z nami pogadać trochę. Zapraszam. Kamera nie gryzie. <laughs> Słuchajcie, słuchajcie. Tak jak mówiłem, jest tutaj ludzi dzisiaj od Jasnej Anielki. Piękna, cudna pogoda.
Słońce, ciepło, woda zaczyna się dogrzewać przed rozpoczęciem wakacji, które tak naprawdę zaczynają się w najbliższy piątek, bo nie wiem, czy wiecie, ale w najbliższy piątek jest zakończenie roku szkolnego i w podstawówkach, i w szkołach średnich, i w szkołach zawodowych, i na studiach. I zaczynają się dwa miesiące laby, dwa miesiące wypoczynku. Dla niektórych trzy, zwłaszcza dla studentów, bo e, kolejny rok akademicki zacznie się we wrześniu e, i to gdzieś tam pod koniec. Tak więc, e, kochani, e, to jest bardzo, bardzo dobry czas. A tymczasem, słuchajcie, poglądajcie sobie jeszcze chwilę widoki, a ja za kilka minut będę się z wami żegnał tutaj na live'ie i zapraszam was na TikToka, gdzie live zaczniemy za kolejne kilka minut.
Więc tak jak mówiłem, kochani, dziękuję Wam bardzo za tego live'a tutaj na YouTubie. Bardzo się cieszę, że mogłem dla Was tutaj ponadawać chociaż chwilę. Bardzo się cieszę, że mogłem porozmawiać z kilkoma ludźmi. Ten live po zakończeniu zaraz się opublikuje samoistnie, więc kochani, trzymajcie się, a ja przerzucam się za kilka minut na TikToka i tam będę kontynuował dalej tego, tego live'a, ale już bardziej tematycznie, upadłościowo, więc, więc tamże będę, będę dla Was dostępny. A tymczasem kłaniam się, Piotr Szałwiński, Fundacja Vademecum Upadłości. Trzymajcie się, kochani, bardzo mi było miło Was gościć, bardzo było mi miło móc się z Wami spotkać tutaj online'owo. Pozdrawiam, do następnego razu. Będę się starał zawsze, i to mogę obiecać, że w te najbliższe wakacje, które zaczynają się właśnie w piątek, chociaż wczoraj chyba już zaczęło się kalendarzowe lato, czy dzisiaj? Chyba wczoraj, więc od, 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 od wakacyjnego czasu, który się rozpoczyna, od najbliższego piątku, będę starał się dla Was jakieś takie fajne destynacje znajdować, dzięki którym tak naprawdę będziecie czuli się tak samo dobrze jak ja i, i będziecie mogli ze mną pospędzać trochę czasu w miłych, przyjemnych okolicznościach natury. Trzymajcie się, kochani. Piotr Szałwiński, cześć.